Ja najbardziej kocham rude, one mają to, co lubię. Całą noc tańczymy w klubie, całe serce dla nich gubię.
Siema, jestem Marek, a w dzisiejszym odcinku zabieram ojca i swoją matkę na mój koncert. Jak wiadomo, wszyscy uwielbiają koncerty Disco Marka, a dzisiaj wezmę na ten koncert swoją matkę i swojego ojca. A oprócz tego dodatkowo nagram dzisiaj teledysk i usłyszycie kawałek mojej piosenki Disco Polo, tak więc w tym filmie będzie działo się naprawdę dużo. Zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole, a my idziemy po moją matkę i mojego ojca. Zapraszam do oglądania. Siema!
Siema, cześć.
Ciebie i ciebie potrzebuję.
No nie ma sprawy, no my jesteśmy w domu.
Jeżeli chodzi o ten koncercik, to po dwie stówki, tak?
Dobra.
Każdy płaci, wy płacicie więcej.
Dobra.
Po dwie stówki od razu.
Dobra, zobaczymy się. To już teraz wiem czas.
Masz? Macie pieniądze?
Mamy.
Czekaj, ja nie wiem, czy mam takie drobne.
No chcesz iść na koncert?
Ale to ty nas kroisz za koncert jeszcze?
No każdy płaci, tak?
I my mamy płacić za koncert? Ty mówisz serio?
Normalnie wejście kosztuje 20-30 zł, tak?
Te, ale VIP-y są zawsze droższe.
Tak, wy macie możliwość spotkania się ze mną na backstage'u, tak?
Przecież ja cię cały czas widzę, to ja mam jeszcze płacić tak.
Tak, tak.
Trzymaj.
No dobra, to masz. Matka też ma, dobra.
Słuchaj, i tak mamy taniej.
A twoja dziewczyna nie jedzie, rozumiem.
Nie jedzie, ale nie będzie płaciła dwie stówy. Chcesz dać dwie stówy?
Nie, ona musi się uczyć.
Dobra, tak więc...
No wiesz co, ty, no...
Jeszcze nam nie ufa, no.
Zgadza się, możemy jechać na koncert. Życzę przyjemnej zabawy.
Dobra, mamy tak, my nawet takie same bluzy założyliśmy.
Tak.
Zobacz.
Jak chcesz, to mogę ci sprzedać kolejną.
<laughs>
Mogę dać ci jeszcze z autografem, ale to wiesz, dwa razy droższa będzie.
Wyłączaj tą kamerę, bo ją rozwalimy.
Z czarnym tym autografem, nie?
No także zarobiłem sobie 4 stówki, przyda się. Zapraszam.
O, idzie.
Maćko i tak nie chciał jechać. On już cały czas kręcił, że jest umierający, że jest chory.
Nie, ale naprawdę jest.
Ja wiem, ale ogólnie chyba po prostu ten był jakoś i też i zmęczony.
On gorąco.
To, co lubię, całą noc tańczymy w klubie, całe serce dla nich gubię. Oj, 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 mała za o, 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 chciałbym ciebie.
Gdzie my jesteśmy? Chciałem się spytać.
Warszawa, zabłądziliśmy.
Stolica, stolica!
Jedziemy do Ostródy.
Do Ostrołęki jedziemy, a jesteśmy w Warszawie.
A, <laughs> to mi się walnęło.
<laughs> Do Ostródy później.
Dla mnie to jest to samo dzisiaj.
Ale no, bo jest problem, bo pół godziny zostało do koncertu, a my jedziemy okrężną trasą. Dlaczego tak się stało?
<laughs> Zdążymy?
No nie zdążymy właśnie.
Damy radę, damy radę.
Przepraszam, czy zdążymy?
A pan umie jeździć w ogóle? No właśnie, wszystko na to wskazuje. No bo jest pół godziny do koncertu, a my nie jesteśmy na koncercie jeszcze.
Damy radę.
Ale jak damy radę, jak mamy 200 km?
Nie, 100!
No ale jedziesz Jaguarem.
120, 124 km mamy.
Wow, to nie jest dobrze.
No nie zdążymy. I po raz kolejny jestem spóźniony na koncert. Już koniec? Jeszcze chwila. Albo można tu już skończyć, myślę, no. No, kończymy, kończymy, odkładamy. Słuchajcie, za paliwo 370 wyszło.
Tak?
To co, po dwie stówki?
No dobra, ale mamy fazę.
No.
To zaprosiłeś nas na koncert, tak?
Jak zwykle kroi.
No tak, chcecie jechać, musicie płacić.
I mamy płacić.
No przecież za darmo nikt was nie będzie woził.
Czekaj, bo ja tutaj mam gdzieś...
Cieszcie się, że nie policzyłem was, albo jak masz, to daj więcej.
Nie, ja daję 150.
No nie, no to wiesz.
To ja daję wyliczone. Mama daje 200, ja daję...
Ale przecież wyszło...
Nie ma tipu.
Ile? Czekaj.
Wiemy dlaczego.
370 wyszło.
No to masz 170. Nawet ci więcej nic nie.
170. Na pewno?
Tak.
Zgadza się? Dobra, można iść płacić. Proszę bardzo.
Jesteśmy spóźnieni, ale najważniejsze jest to, że ja nie płacę za ten wyjazd, tylko po prostu ja sobie zarobię na koncercie i na wszelkie koszty ich po prostu naciągnę.
Jutro też, Marek, tak? Płacimy za koncert, za wyjazd.
Tak, dokładnie.
W sumie ja nie wiem, czy jutro nas nie pożegna, bo my tylko zapłaciliśmy za dzisiejszy.
Czy...
Nie no, ja jeszcze dzisiaj muszę wziąć hotel.
A też mamy ci zapłacić, tak?
Dokładnie.
A i z powrotem też płacimy?
Dokładnie.
To my wracamy pociągiem, co?
Super, jesteśmy szczęśliwi.
Będzie taniej pociągiem.
Nie, musicie wracać ze mną. Tak więc jestem zadowolony, ponieważ nie mam na ten wyjazd żadnych kosztów, tylko po prostu będę miał same zyski za koncert.
My nie.
<laughs> Tak więc jesteśmy spóźnieni, ale mówi się trudno, ludzie poczekają, bo to ja jestem gwiazdą, tak więc jedziemy na koncert.
Super, super.
Dobra, to co, 10 minut spóźnienia, ale nieważne. Za chwilę tutaj nasi widzowie zobaczą koncercik, a jak wiadomo, każdy lubi koncerciki Disco Marka. I pytanie do was, kto chce wchodzić na scenę. Ty chcesz?
Ja chcę, ja też.
Ja?
Ty idziesz ze mną? Ej, to chodź pójdziemy razem właśnie.
Oczywiście.
Po 100 zł.
Dobra, ja dam za mamę nawet dam z góry, z góry.
Z góry, z góry.
Jak ona skroi.
Kurde, ty mnie kroisz, dobra.
Skakuj, wyskakuj.
All
Dobra, no
Mamo.
inclusive.
to już ostatnia kasa.
Ja już mam puste kieszenie, zobacz.
A za mamę też muszę płacić?
No tak, musisz.
No dobra, mama też jest, dobra.
Dzięki.
Wy nawet nie wiecie wszystkiego, te wszystkie przystanki, które robiliśmy po drodze, właśnie tak wyglądają moje kieszenie.
Ale działają. Spłukaliśmy się. To ja idę naprawdę z mamą.
Ale ja jestem na plusie, możesz wyjść na scenę, nie ma dla mnie żadnego problemu.
Okej.
Jeżeli chcesz śpiewać, no to...
Kolejna stówka.
Zaśpiewam.
Stówka, stówka, stówka.
Stówka. To się zastanowię w trakcie.
Dobra.
Czy się opłaca.
Tylko za chwilę, za 5 minut wychodzimy, tak? Także musisz szybko się określić.
Dobra, się określę.
Schowasz mi do sejfu?
Wychodzisz? Wychodzisz?
No wychodzę.
No i super, to fajnie będzie. Ale to będzie czad, to będzie czad. Mi się to podoba.
Ale krzesło średnie akurat.
On dobrze, że mi nie kazał śpiewać.
No nie kazał ci śpiewać też.
Pa, kamery.
Możemy robić co chcemy.
Ale ludzi, no patrz, a nakameruj.
Ty, ale to naprawdę będzie dobrze.
No to jak chcesz śpiewać, to wiesz, użyczenie mikrofonu 100 zł, ale to się dogadamy za chwilę.
Plus 200.
Ja wchodzę. No, znalazłem parę dziewczyn.
Co jest?
Parę zgubiłem.
Ale ja nie chcę!
No parę, Marek, parę.
Ojciec!
Kurczę, no jedna, dwie.
Ale ja nie chcę!
Marek, no weź przestań, Marek, no.
Ojciec!
Mam parę dziewczyn, no.
Ale po co?
No po to, że na żonę ci szukam, żony.
Ale ja tutaj koncerty przyjechałem grać i tak...
Ale żony chciałeś też.
No nie!
Chciałeś żonę.
Nie, mówiłem, że nie.
Chciałeś żonę.
Nie, bo on ostatnio nie mam nikogo.
Nie podobają ci się?
Dziewczyny, zapraszam na imprezę tutaj, tak?
Marek, bo zaraz do domu cię odwiozę. Zachowuj się z dziewczynami, proszę.
No nie, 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 ja stąd uciekam, idę grać koncert, tak?
Marek, Marek, wstydzisz się dziewczyn?
Tak, ja nie chcę.
Tak? No to dobra, to pogadamy w domu.
No, do widzenia.
Do widzenia. Dziewczyny, to ja go wygonię do domu w takim razie.
Zróbcie hałas! Prawa strona, okej? A lewa? No to super. Jest ojciec! W ogóle słuchajcie. Widzieliście kiedyś takie coś, żeby grać koncert disco polo z ojcem? To będzie coś niesamowitego.
Raz, dwa, raz, dwa.
Słuchajcie, Zostań moją kotką, znacie? Kto zna, ten śpiewa! Lecimy! Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań.
Dla ciebie się szybko zmienię. Zostań moją słodką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię. Chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka. Chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Anka. I co, jak uważasz, jak wyszło? Bo słuchaj, za śpiewanie było 50 zł, a ty tam chórki robiłeś, tak?
Zajebiście, tylko no nie... No ja robiłem chórki, bo ja myślałem, że jesteśmy w operze.
A jak robiłeś chórki?
No, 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 no.
Dobra, nie no, wyszło ekstra, nie? Tylko chodzi o to, że za śpiewanie było 50 zł, ale jak chciałeś chórki robić, to 100 zł, tak?
75.
Stówka.
Dobra, niech będzie. I tak po stówek, no.
No już po fakcie. No to masz?
Dobra, fikam, tak? Dobra, dobra, fikam.
No stówkę, stówkę i kończymy, tak?
To już jest chyba moja ostatnia stuwa.
Daj, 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 daj.
Dobra.
Dziękuję bardzo. Następnym razem jak będziesz chciał śpiewać, to za śpiewanie 50 mi płacisz. Jeżeli chcesz robić chórki, to 100, tak? Także to by było na tyle.
Dobra, to ja...
Koncercik uważam za bardzo udany.
Marek, mogę coś powiedzieć?
No.
To ja wybieram ciągle chórki.
No to możesz mi za jutro od razu zapłacić, ale to za chwilę.
Dobra.
Także widzimy się już jutro w następnym filmie. Do zobaczenia.
Mamuśka?
Co?
Jeżeli myśleliście, że to ostatni koncert z ojcem, to jesteście w błędzie, ponieważ dzisiaj gramy kolejny koncert.
Absolutnie. Broszki! Bang, bang!
Chicago Brożki!
Tak!
Słuchajcie, lecimy zobaczyć, jak tam w ogóle.
Lecimy z kamerą.
Leci disco polo, także nasze klimaty. Zaraz wychodzimy na koncercik. Będzie grubo!
<laughs>
Facet to W ogóle jest ze mną ojciec. Gram koncert disco polo z ojcem. Poprosiłbym, zostań moją kotką, kto zna, ten śpiewa. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Me marzenie dla ciebie się szybko zmienię. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Me marzenie, a ja się z tobą ożenię. Chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka. Chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Anka. Chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka. Chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Marka.